Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Toyoty Corolli. I to Corolli po faceliftingu, czyli odświeżeniu, który podobno był bardzo ważny. Był bardzo ważny, bowiem tym razem producent skupił się w zasadzie tylko na układach hybrydowych, które teraz są już piątej generacji i mają być mocniejsze, szybsze, oszczędniejsze i przede wszystkim cichsze. Sprawdzę to wszystko. Zacznijmy więc od silników. Tutaj pierwsza zmiana to rezygnacja z jednostki jeden dwa turbo, tego silnika już nie kupimy. Od teraz w odmianie hatchback oraz kombi są tylko dwie hybrydy, jeden osiem oraz dwa zero, a w sedanie mamy benzynę jeden pięć oraz hybrydę jeden osiem. Kolejna zmiana to zwiększenie mocy dla hybryd, gdzie moc wersji jeden osiem wzrosła ze stu dwudziestu dwóch do stu czterdziestu koni, a w odmianie dwa zero ze stu osiemdziesięciu czterech do stu dziewięćdziesięciu sześciu koni. Silnik jeden pięć wciąż ma sto dwadzieścia pięć koni. I ja do testu wybrałem wersję jeden osiem, która to, tak jak mówiłem, ma teraz sto czterdzieści koni. I te osiemnaście koni więcej powinny nam dać znacznie lepsze przyspieszenie, bo przed liftem było dziesięć przecinek dziewięć sekundy, a teraz ma być dziewięć przecinek jeden sekundy, czyli bardzo duża poprawa, bo aż o jeden przecinek osiem sekundy. Jeździłem kiedyś wersją przedliftową i tam robiłem wynik do setki na poziomie jedenaście przecinek jeden sekundy, czyli nawet o dwie dziesiąte sekundy wolniej niż deklaruje producent. Pora więc sprawdzić nową stuczterdziestokonną odmianę. Mój wynik to dziewięć przecinek jeden sekundy, czyli dokładnie taki sam czas jak podaje producent oraz dwie sekundy szybciej niż przedlift. To mi się podoba i faktycznie czuć, że auto nie jest już tak wolne jak było przed liftem. W przypadku odmiany dwa zero takiego postępu nie ma i tam przyspieszenie zmalało z siedem przecinek dziewięć sekundy do siedem przecinek cztery sekundy, czyli też poprawa, ale o pół sekundy, a nie o dwie, tak jak w przypadku wersji stuczterdziestokonnej.
Poprawiła się też nieco elastyczność. Otóż silnik spalinowy Corolli po lifcie jest mocniej wspierany przez silnik elektryczny, a skrzynia bezstopniowa E C V T dostała nowe oprogramowanie. I to wszystko spowodowało, że mamy lepszą elastyczność, niższe obroty oraz cichszą pracę układu podczas mocnego przyspieszenia. Ale jak mam być szczery, to akurat te zmiany są marginalne. No może poza elastycznością, bo tutaj, poza bardzo dobrą reakcją na gaz, wreszcie też są akceptowalne osiągi, bo auto chce jechać dzięki większej mocy. Ale ja nie czuję różnicy, żeby podczas przyspieszenia było dużo ciszej, zwłaszcza że wyciszenie, moim zdaniem, jest wciąż tak samo słabe. Corolla była zawsze słabo wyciszona i nadal tak jest. Prędkość graniczna to takie sto trzydzieści kilometrów na godzinę, powyżej jest już naprawdę bardzo głośno. Więc nawet jak jest mniej wycia podczas przyspieszenia, to i tak szum z otoczenia jest tak samo głośno słyszalny. Podobno w kabinie jest ciszej o dwa i pół decybela, a także i obroty przy stałych prędkościach spadły o około trzysta czterysta obrotów. I ja jestem człowiekiem, który kocha cyfry oraz liczby i bardzo chciałem porównać te obroty, ale niestety nowa Corolla ma cyfrowe zegary, na których nie da się włączyć obrotomierza. Bez sensu. Ale do zegarów jeszcze wrócę. Porozmawiajmy jeszcze o silniku. Bo jednostka jeden osiem wciąż ma niemal tą samą konstrukcję, czyli jest to pośredni wtrysk, który ma trzy ogromne zalety. Prosta budowa, w miarę tania naprawa oraz można wciąż montować instalację L P G. Zwłaszcza to ostatnie jest ważne, bo większość modeli Toyoty poruszających się jako taksówki ma założone L P G, czyli taka potrójna hybryda. I do tego te samochody są idealne do bardzo oszczędnej jazdy po mieście. Nowa Corolla podobno również ma zużywać jeszcze mniej paliwa i chyba jestem w stanie w to uwierzyć. Co prawda musiałbym zrobić tą samą trasę, czwartą generacją hybrydy, a potem piątą, żeby to porównać, ale widziałem takie porównanie, na przykład w wykonaniu Christiana Plato i u niego wyszło zużycie o jakieś dziesięć procent mniejsze w nowej piątej generacji hybryd. Ja, poruszając się po drogach Gibraltaru, potrafiłem wyśrubować wyniki na poziomie nawet poniżej trzech litrów. Jak jeździłem nieco szybciej, to dobijałem do czterech, czasem pięciu litrów w mieście. Zauważyłem też, że teraz auto nieco dłużej jedzie na samym silniku elektrycznym.
Na trasie przy stu dwudziestu zużycie oscylowało między pięć i pół a sześć litrów, a przy stu czterdziestu siedem, siedem i pół, czyli wynik no taki jak przed liftem. Aha, i są to wyniki z komputera pokładowego, bo wielu widzów zwracało mi uwagę, że ten jednak nieco potrafi zaniżać wartości i na dystrybutorze wyniki są nieco wyższe. Bak paliwa ma niestety wciąż skromne czterdzieści trzy litry. Pod względem prowadzenia nic się nie zmieniło, czyli zarówno zawieszenie, jak i układ kierowniczy są bez zmian. Wspomaganie wciąż jest dość mocne, ale to w mieście w sumie nie przeszkadza. Jeszcze zauważyłem dwie rzeczy. Po pierwsze, auto nie pozwala wyprzedzać prawą stronę, ma system za to odpowiedzialny, a po drugie, auto samo hamuje przed przeszkodami w sposób, w jaki robią to na przykład auta z inteligentną, adaptacyjną rekuperacją. Z tym, że w Toyocie jest to system bezpieczeństwa, który po prostu wykrywa przeszkody i sam lekko zwalnia. System ten nazywa się Proactive Driving Assist i jak większość opcji można to wyłączyć. A jeszcze wracając do silnika, to gdyby kogoś interesowało bardzo mocno techniczne zmiany, to teraz na ekranie widzicie dokładne zmiany z jednostką sterującą, nowym systemem chłodzenia oraz nową baterią trakcyjną, która jest od teraz w technologii litowo-jonowej. Zostawiam Was na kilka sekund z tą informacją prasową, po czym zaraz skupimy się na zmianach na zewnątrz i w środku. Najpierw zmiany na zewnątrz, które są kosmetyczne. W sumie to nawet słowo kosmetyczne to za dużo, bo zmiany są trzy. Po pierwsze, mamy siatkę na zderzaku. Po drugie, mamy inną sygnaturę świetlną, czyli lampy mają ten sam kształt, ale inny wzór świecenia, ten wzór LEDowy. A po trzecie, mamy z tyłu coś, co wygląda jak pół atrapy wydechu. I to wszystko. A nie, przepraszam, jest jeszcze nowy lakier, Juniper Blue. Czyli śmiało można powiedzieć, że Corolla po odświeżeniu wygląda dokładnie tak samo jak i przed odświeżeniem, czyli ładnie, i w odmianie hatchback, czyli tej, którą testuję, wygląda nieco sportowo. Wymiary są dokładnie takie same, w związku z tym i bagażnik jest tych samych wymiarów i ma trzysta sześćdziesiąt jeden litrów dla odmiany jeden osiem oraz trzysta trzynaście dla mocniejszej odmiany dwa zero. Kufer ma pod podłogą miejsce na zestaw naprawczy, który jest standardem. W opcji nie da się wybrać koła zapasowego ani dojazdowego. W bagażniku natomiast są dwa haczyki oraz można położyć tylną kanapę. Niestety po złożeniu mamy ogromny uskok. Wskakujemy więc na tył. Tutaj jak widzicie bez problemu się mieszczę sam ze sobą, a mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Zarówno na nogi, jak i na głowę mam kilka centymetrów wolnej przestrzeni. Z tyłu do dyspozycji mamy podłokietnik, oddzielne nawiewy, złącza oraz gazetowniki. Z tym, że to wszystko to opcje. Nawiewy oraz złącze U S B są tylko w najbogatszej wersji Executive, w pozostałych wersjach wyposażenia nie ma tych udogodnień. Gazetowniki natomiast nie występują w dwóch najtańszych odmianach, a podłokietnika nie ma w najtańszej odmianie. Dziwna polityka. Wskakujemy więc na przód, gdzie ja miałem bardzo rasowo wyglądające fotele. Fotele wyglądają na szybkie i są naprawdę wygodne i łatwo przybrać wygodną pozycję.
To wskakujemy do środka, gdzie są dwie nowości. Jedna duża, a druga ogromna. Ogromna to ten ekran, który naprawdę jest ogromny i wygląda po prostu no źle. Jest za duży. Może i nie zasłania on nam drogi, ale przyznacie, że jest przeogromny i wygląda to słabo. Ekran od multimediów może mieć osiem lub dziesięć i pół cala, tak jak w testowanym egzemplarzu. Sam system jest dokładnie ten sam, co w testowanej ostatnio przeze mnie Toyocie RAV cztery i działa on sprawnie, ale grafiki nie wyglądają na super nowoczesne. Dodatkowo jakość kamery jest bardzo słaba, a Android Auto działa tylko po kablu. Na szczęście Apple CarPlay działa bezprzewodowo. Drugi ekran, który w zasadzie jest jeszcze większy, bo ma dwanaście przecinek trzy cali, to cyfrowe zegary. I te są w każdym wyposażeniu poza najtańszym poziomem Active. Tam chyba mamy zegary takie, jak były przed liftem, a przynajmniej tak mi się wydaje, patrząc na zdjęcia z konfiguratora. Plusem tych nowych, w pełni cyfrowych zegarów jest mnogość motywów, ustawień i personalizacji, a minusem, tak jak mówiłem, na przykład brak obrotomierza. Jakość materiałów pozostała na tym samym, średnim poziomie. Są wciąż twarde plastiki, są skrzypnięcia i jest piano black. Jest tutaj pole do poprawy. No dobra, to jeszcze sprawdźmy schowki, a później pogadamy o pieniądzach. No właśnie, cennik. Podstawowa Corolla hybrydowa jeden osiem sto czterdzieści koni w nadwoziu typu hatchback kosztuje sto dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Wersja dwa zero o mocy stu dziewięćdziesięciu sześciu koni startuje od stu trzydziestu czterech tysięcy złotych, ale jest od razu w wyższym wyposażeniu, więc realna różnica między odmianą jeden osiem a dwa zero to dziesięć tysięcy złotych. Mój egzemplarz to najwyższy poziom wyposażenia, który kosztował sto pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Jest bardzo drogo. Ale wreszcie odmiana jeden osiem zaczęła mieć akceptowalne osiągi i moim zdaniem wcale nie trzeba wybierać odmiany dwa zero. I w zasadzie większa moc, a tym samym lepsze osiągi, to jest jedyne, czego mogą żałować obecni właściciele odmiany jeden osiem, ale o mocy jeszcze stu dwudziestu dwóch koni. Nowa Corolla wygląda tak samo dobrze, jest tak samo słabo wyciszona i też wyje po przyspieszeniu. Może i nieco mniej, ale wciąż wyje. Mamy teraz też wielki telewizor na szczycie deski rozdzielczej oraz w pełni cyfrowe zegary w niemal każdym wyposażeniu. Pojawiło się też sporo nowych systemów bezpieczeństwa. Corolla więc wciąż jest Corollą, czyli bardzo oszczędnym, takim rozsądnym wyborem do miasta. Cześć!